Serwus, to będzie Daruski, bardzo gorąco, bardzo rzeczy. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i witam was bardzo gorąco. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, koniecznie zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten. Zapraszam serdecznie, serio, jakby każda łapka w górę to jest mega mile widziana. Także słuchajcie, dopóki nie wyrzucę tej rybki, musicie zostawić łapkę w górę, więc uwaga, uwaga, trzy, dwa, jeden. Jeżeli ktoś nie zdążył, no to pierwsza jego ocena to będzie chyba jedynka w szkole. Także no macie drugą szansę, macie drugą szansę. Uwaga, uwaga. trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że już wszyscy zdążyli i wszyscy dostaną piąteczki, słuchajcie, z góry na dół, bo już za niedługo szkoła. I a propos szkoły, to możecie kupić sobie nowe rzeczy, na przykład plecak z Milky Wear. Także pierwszy link w opisie, koniecznie wbijajcie. A my w dzisiejszym odcinku co robimy? Szczerze powiedziawszy, nie wiem. W sensie jakby chciałabym tutaj cokolwiek porobić w tej wiosce, bo w sumie wczoraj nie do końca daliśmy radę i fajnie byłoby po prostu tutaj, wiecie, ogarnąć się w końcu, e, ale najpierw oczywiście kotki. Dobra, proszę bardzo dla Dareczka, dla Elwiska, lecimy dalej dla Perełeczki, no perfekto, po prostu pięknie. Dobra, lecimy teraz na dół, na dole też mamy kotki, także musimy się po nie zejść. Okej, i przy okazji pozbierajmy te rybki, które wyrzuciliśmy, one są akurat bardzo ważne. I tak, Kiciuś to for you i Lana Del Rey to również y, for you. I co? I teraz bym jeszcze poszła szybciutko do Eliski domku w sumie, e, żeby zobaczyć, czy tam coś się ciekawego, że tak powiem, dzieje. W sensie jakby, wiem, że jej na serwerze nie ma, ale może... Ej, nie gadaj, że był Herobrine w tym domku. To było trochę dziwne. Trochę podejrzane. Tak trochę bardzo bym powiedziała. Dobra, ja może jednak nie idę w takim razie do Elizy domku. To było dziwne. Okej, kolejny pretekst, żeby mu nie ufać. E, kinda dziwne. Jakby on jest bardzo miły i to jest mnie troszeczkę mnie zadziwia, ale... I tak, wiecie o co chodzi, w ogóle jest noc, niedobrze, że jest noc. Dobra, słuchajcie, wejdźmy sobie do domku po prostu e, i tak, lecimy do góry. E, no i co, słuchajcie, kurde, no nie wiem, co za bardzo w dzisiejszym odcinku możemy porobić. W sensie jakby tak się zastanawiam, e, czy by jakieś, nie wiem, surowce się zaopatrzyć i tak dalej, bo w sumie tego mamy, no niby teoretycznie dużo, bo jakby wiecie, mamy ten, te, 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 no to mamy wszystko tak naprawdę, ale jakby mimo wszystko możemy gdzieś się tam przejść i nie wiem, pozwiedzać jakieś rzeczy. E, I z tego co widzę też, kurde, nie mamy węgla zbyt. Więc ten węgiel chyba, że jestem ślepa. Tu mam dwadzieścia siedem, mam dwadzieścia siedem. No powiem wam, że słabo z tym węglem bardzo. A nie, tu mamy trzy staki w sumie, no ale to i tak nie jest zbyt dużo.
Puk, puk.
Więc... O nie.
Puk, puk.
Yy, witam.
Hej.
Hej.
Co tam?
Spoko. Coś masz dziwny głos dzisiaj.
Masz ochotę na spacer?
Na spacer.
Bo się przeziębiłem. No i chyba tak to działa. Ja nie wiem.
Okej, ale ten... Jest, jesteś przeziębiona, to chcesz iść na spacer w nocy.
Chodźmy, proszę. W sensie chyba jestem przeziębiony.
No do... No. Okej, ale melodycznie.
Może chodźmy już. No wiem.
No dobra, o kurde, sorry, sorry, sorry za Messengera.
Okej. Chodźmy w dół.
Wait, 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 dobra.
Tu się nie da.
Już, no nie da się, bo to jest, <laughs> to jest winda do góry. Chodź tędy, musimy skoczyć w dół.
Aha.
Come on, to jest taki najlepszy sposób.
U,
Gdzie ty jesteś? A.
tutaj.
Dobra, zapomniałam, że umiesz latać.
Chodźmy do naszego miejsca.
Ale gdzie ty chcesz iść? Co jest? Czekaj, czekaj. Naszego miejsca mówisz?
Tak, mam dla ciebie grzybka.
Dzięki!
Nie ma problemu.
Ale wiesz, gdzie to miejsce jest?
Nie,
Okej. Eee, ten, ale powiedz mi, co jest? Czemu? Czemu tam idziemy?
bo chciałbym ci coś powiedzieć ważnego.
Okej.
Chciałem ci powiedzieć, że masz fajne ciastka na nogach.
Ała. Ale bardzo dziękuję, takie okruszki na wierzchu. You know.
Nie ma problemu, pewnie ci spadło i rozdeptałaś.
<laughs> No tak było, totalnie.
Tak to wygląda.
Totalnie. Ten, tędy jak coś. Tak to wygląda.
Okej.
A fajne mam ciastko na plecach?
Mhm. Tak, ażbym je schrupał.
Okej. Okay. Patrz, akurat wschód słońca jest w ogóle. Wow.
O, to fajnie, chociaż ja wolę wschody.
Co? Przecież to jest wschód.
No to mówię,
Co?
usiądź sobie proszę. Niestety nie przygotowałem dla ciebie nic. A nie, czekaj, przygotowałem.
Chill, chill. Aha.
Sprawdź. W skrzynce. Żartowałem.
<laughs> Co to za prank? Okej, to ten...
Przepraszam, ale to było silniejsze niż ja.
To co chciałeś mi powiedzieć? Czemu tak śpiewasz dzisiaj? O co chodzi?
Nie wiem, bo mam good humor.
Good humor, dobra, no to co chciałeś mi powiedzieć, bo ten...
Mhm. Słuchaj, chciałem ci powiedzieć, że jesteś dla mnie bardzo ważna jak ten alium.
Dzięki.
I nie wiem, bardzo się stresuję. Jednak chciałem cię zapytać, czy... E, bo ty nie masz chłopaka, prawda?
Nie, nie.
Nie? To czy może chciałabyś mieć, że ja jakbyś nie wiedziała?
A...
Eee,
I co powiesz na to? Będę ci dawał tyle węgla, ile chcesz, i diamentów, i wszystkiego.
słuchaj,
Słucham.
to jest mega miłe. I nie chcę cię...
Chcesz mi dać buzi?
<laughs> Czekaj. Jakby to jest mega miłe.
Okej.
I wiesz,
Mhm.
nie chciałabym cię skrzywdzić w żaden sposób. Ale ja ten, ja wiesz, nie jestem gotowa.
Mhm. Okej. W porządku.
Jakby ten... Czekaj, czekaj, czekaj. Kurde, widzowie, chyba DAŁAM KOSZA Herobrine'owi właśnie. Ale co ja miałam zrobić, no widzowie, kurde, bez kitu! Ej, ale mi jest przykro teraz, jakby... No sorry, no, ale co miałam zrobić, widzowie? No kurde, nie będę przecież z Herobrine'em w związku, jakby to też ma duży... Duży, da, da, bardzo duży wpływ na to wszystko, na moją decyzję aktualną. Ma taka pewna sytuacja, że tak powiem, z mojej przeszłości. Ale nie wiem, widzowie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Trochę się stresuję tym wszystkim i martwię, bo to jest troszeczkę dziwne. E, I ten, boję się, że go teraz tak mocno zraniłam i on będzie teraz, nie wiem, się chciał zemścić na mnie, czy coś takiego. Mam nadzieję, że nie. Ale jakby, no kurde, widzowie, co ja miałam zrobić? No jakby bez kitu, to jest Herobrine mimo wszystko, wiecie o co chodzi? I jakby, nie wiem, no może ja mu powinien... Nie wiem, no kurde, ile można w sumie jeszcze rozstania, ale jakby... Kurde, stop, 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 stop. Nie mogę... Hmm. To jest cię, cię, ciężka sprawa, jakby nie mogę się niczego zmuszać, jakby ja nie jestem pewna swoich uczuć, za, za, za mało czasu, za mało czasu, widzowie, zdecydowanie za mało czasu minęło, ja muszę iść na górę. Jakby ja nie wiem, co ja mam robić, widzowie, naprawdę błagam, napiszcie mi jakiś komentarz, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, kochani. Proszę, piszcie mi komentarze, piszcie mi, błagam, proszę was o komentarze, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, co mam zrobić z tym faktem. Także please, czytam wasze komentarze i dopiero potem jakąkolwiek decyzję podejmę. Proszę stawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. E, widzimy się jutro o dziesiątej trzydzieści prawdopodobnie, także bądźcie ze mną jutro, e, bo chyba jutro będę musiała z nim porozmawiać w jakiś sposób, ale nie wiem, bo nie chciałam go zranić, ale kurde, no jakby nie spodziewałam się tego zupełnie, tym bardziej dziś. Także nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Do zobaczenia jutro. Pa, pa. I jeżeli chcecie kupić plecak, no to zapraszam na Milkyware. Pierwszy link w opisie. Cześć!